A co to za kasety przygotowane przez pana na stole oraz płyta?
Szanowny panie redaktorze, trzeba było płacić. Pan Zagozda wykonał pracę, był bardzo zresztą zadowolony, szczęśliwy z całego tego wydarzenia, bo przecież wzbogacał siebie i wzbogacał, co najważniejsze, z pełną świadomością polską kulturę w ramach historii zapisu dźwięku, co było tak zaniedbane po naszej stronie. Między innymi właśnie Spółdzielnia Wydawnicza Kobieta i Życie zgodziła się na wydanie tych nagrań, części oczywiście tylko na kasetach magnetofonowych, które już się zaczęły ukazywać na przełomie bodajże dziewięćdziesiątego drugiego i trzeciego roku. To były całe takie komplety, jak pan widzi. Pierwszy zestaw to są trzy kasety pod łącznym tytułem To nam zostało z tych lat. No i otwieramy, mamy trzy kasety magnetofonowe, mamy tutaj dedykację, którą pan może przeczytać.
Moc serdecznych życzeń, świątecznych i noworocznych, z powinszowaniem Jan Zagozda. Boże Narodzenie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi rok.
To są trzy kasety tutaj w tym jednym pudełku i cały opis znajduje się na ostatniej stronie. Bardzo tego jest dużo, dużo słuchania. Pamiętam tę radość, jak, jak pewnego dnia ta przesyłka przyszła i jak szalenie z dużą radością to przywitałem i słuchałem, chociaż już część nagrań znałem z procesu przetwarzania dźwięku. I tak poszło cios za ciosem, Kolejne wydawnictwo tych kaset, również pod tym samym, bo to był niejako tytuł cyklu To nam zostało z tych lat, drugi zestaw. No i w drugim zestawie mamy znowu trzy kasety pełne dźwięku. Na ostatniej stronie mamy wyszczególnione co i jak. Mamy spotkanie z Ordonką, mamy Fogga znanego i nieznanego i dwaj panowie W. Wysocki i I Witas.
Witas.
Bardzo dobrze. Wkrótce potem trzeci odcinek pojawił się na rynku. Cały czas tytuł wspólny To nam zostało z tych lat. No i tutaj jest moc różnych wykonawców. Oczywiście znowu trzy kasety magnetofonowe w środku i cała moc interesujących nagrań. Wszystko przygotowane było merytorycznie i technicznie i dźwiękowo przez Jana Zagozdę. Czwarty to był ostatni już ten odcinek, to nam zostało z tych lat. Czwarty, również mamy trzy kasety. No i jak widzimy na ostatniej stronie opis tych różności, jakże nam dziś miłych i drogich. Zaraz potem, jak pan zauważył, tutaj leży płyta kompaktowa pod tytułem Rym Cym Cym. Ten tytuł znamy z, z repertuaru, z Czarnego Krążka.
Z Czarnego Krążka.
Kogo? Czyja?
Ad- Andrzeja Boguckiego.
Andrzeja Boguckiego. Bardzo ładnie. Ja mam tę płytę ułamaną. A ona znalazła się również w, w Skarbie Kalifornijskim. I to jest pierwszy kompakt, pamiętam, wydany z tym zbiorem. Dodano tytuł, który miał być atrakcją rynkową, Disco Polo Retro. Zupełny koszmar, tak uważaliśmy obydwaj z panem Janem. A no, ale to są były względy handlowe. Wydawcy wydawało się, że jeżeli doda określenie disco polo retro, to będzie ten materiał miał większe wzięcie. No, mamy tutaj, może pan przeczytać, jacy są wykonawcy.
Mieczysław Fogg, Adam Aston, Janusz Popławski, Andrzej Bogucki, Tadeusz Faliszewski, Adam Wysocki, Stefan Witas, Albert Harris, Eugeniusz Bodo oraz Hurdana.
No właśnie, i tutaj powiedziałbym na tym wydaniu, skoro pan się pytał wcześniej o dźwięk, o digitalizację, o to, to wszystko, co pan tutaj zobaczył, było przegrane, że tak powiem, z dźwiękiem jeden do jeden, dokładnie z tego, co przegrywał z oryginałów Jan Zagozda. Wszystko, co potem już powstawało na innych kompaktach, jak, jak doświadczyłem tego potem w różnych audycjach, a potem się pojawił, uchyliła się kurtyna czasu i pojawił się internet i zaczął być wykorzystywany Jan Zagozda i jego dorobek w rozmaity sposób. I potem zadziwiałem się, ponieważ ja znałem te nagrania, odróżniałem, rozpoznawałem po pewnej sekwencji, po ujęciach, że to są cały czas te same płyty, tylko ja nie rozpoznawałem już dźwięku, jaki stworzył autor tych przegrań. Każdy coś dodawał, każdy manipulował, przetwarzał z różnymi efektami przedziwnymi, także to, co pan dzisiaj może znaleźć pod nazwiskiem Jan Zagozda, najczęściej nie ma nic wspólnego z tym, co Jan Zagozda naprawdę na samym początku zrobił z tym dźwiękiem. Szkoda, ja mówię szkoda. Także gdyby pan chciał, to bardzo proszę, to może być do pana też dyspozycji do posłuchania, bo mógłby pan posłuchać, jak brzmiał oryginalny dźwięk stworzony na samym początku, dźwięk płyt Skarbu Kalifornijskiego.
Zauważyłem w pana zbiorze skany etykiet płyt ze skarbu. To była naprawdę żmudna praca, szczególnie w czasach poprzedzających erę cyfrową. Mógłby pan mi przybliżyć historię powstania tych skanów?
Znowu gospodarz tego całego ogromnego przedsięwzięcia wymyślił, no, on miał pomysły takie właśnie techniczne i zawsze konsekwentnie umiał wyko- wykonać i wykorzystać do samego końca. Jak pan może zauważył, ja mam cały, on, on się ze mną dzielił. To była, to był ten czas, kiedy myśmy się dzielili wszystkim wzajemnie, jeśli chodzi o nasz dorobek, o to, co, co, co posiadamy, w tej oczywiście sferze, o której mówimy. Jak pan spojrzy na arkusz papieru, zwykły A cztery, a wie pan, jak wyglądają, bo przecież to jest również pana domena, jak wyglądają etykiety płyt. Ale dlaczego, jak pan widzi, jak te odbitki są, bo one są wszystkie czarno-białe i to od razu widać, że to jest technika kserograficzna. Jak to jest, że one są w tym papierze? One nie odstają od tego papieru. One nie są na papierze fizycznie, tylko one są w papierze wdrukowane. A każda etykieta z tych ośmiu, ośmiu etykiet jest przecież inna. Jak to się stało, że to jest jednorodne z arkuszem papieru? No, wymyślił taką historię, więc najpierw ile było przy tym roboty. Wykorzystywał najczęściej papier makulaturowy, radiowy, bo na drugich stronach, jak pan zobaczy, to są jakieś raporty radiowe, jakieś historie związane z radiem, z działalnością radia, z emisją audycji korzystał. Brał jedną płytę, wkładał do, pod pokrywę do aparatu kserograficznego i włączał i robił, robił jedną kopię jednej strony, jednej, jednej etykiety płyty. I tak zrobił osiem, czyli cztery płyty, osiem etykiet było na, każda osobno na papierze. Brał nożyczki i z tej jednej, bo na jednej stronie była jedna tylko etykieta.
Ostrożnie wycinał ten cały okrąg z, każde, z każdej kartki, wycinał, wycinał. Jak miał osiem wycinanek okrągłych, brał kolejną, kolejny arkusz papieru A cztery, smarował klejem lekko te po drugiej stronie te wycinanki swoje, te kopie tych płyt i przyklejał odpowiednio, żeby przykleić osiem na jedną stronę arkusza. Ale to była już wycinanka i przyklejanka. I z tego dopiero trzeba było stworzyć materiał, który już nie byłby, prawda, przyklejany i tak dalej, wycinany, tylko jednorodny, który pan u mnie widzi. Taka strona szła na powrót do kserografu i aparat wydalał już stronę taką, jak pan, jak pan może zobaczyć, że to zostało powtórnie jeszcze raz i jeszcze raz skopiowane już w postaci jednorodnej. I takich, proszę pana, stron jest, proszę sobie podzielić, jeżeli osiemset płyt, to ile ich jest, prawda, po, po osiem, no sto, może nawet więcej powstało. Proszę sobie wyobrazić, jaka po samej, po samym stworzeniu dźwięku, ile to było pracy.
To był ogrom pracy.
Tak,
W tamtych czasach, na tamte możliwości techniczne.
tak. To były jego noce, jego dyżury, jego specjalne przyjazdy, a przy tym miał dom, żona mu umarła, ta ukochana żona, którą znałem, którą bardzo polubiłem i wzajemnie, takie miałem wrażenie, jemu umarła. Także to wszystko, i on to wszystko jakoś ogarniał.
Chciałem zapytać, co oznaczają te enigmatyczne liczby przy skanach etykiet?
To mogło wyglądać enigmatycznie, ale to jest też pomysł pana Jana, bo to było wszystko przez niego obmyślane. No dobrze, jest dźwięk, jest, jest najlepiej sporządzony skorowid, jaki może być, czyli wizua-, wizualnie widzimy wszystkie płyty, ale potem to trzeba jakoś usystematyzować. Te numery oznaczają numery taśm z dźwiękiem, żeby można potem było łatwiej znaleźć. Przecież to było osiemset płyt, prawda? Więc wszystkie te przegraniane miały swoje numery, a, a w tym katalogu, przy tych etykietach, dla orientacji on to wdrukowywał pieczątką albo, albo pisał mazakiem i, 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 i to tak właśnie wygląda. To jest numeracja taśm, jego roboczych taśm z tym dźwiękiem.
Ta historia jest niesamowita. To dzięki Państwa pasji i poświęceniu uzupełniono dużą lukę w polskiej fonografii, jaką zostawiła po sobie druga wojna światowa. Jaki obraz Jana Zagozdy zapadł Panu w pamięci?
Ja wiem, że się powtórzę, ale to, to warto to powiedzieć, że dzięki niemu, ja sobie zdaję sprawę, że szereg osób było w to zaangażowanych i bardzo się starali i sporo zrobili na tym polu.
administracyjnym, finansowym, organizacyjnym, transportowym, negocjacyjnym, ale tym, który o tym pomyślał i konsekwentnie przeprowadził do samego końca, jest Jan Zagozda. I jemu, jemu trzeba być wdzięcznym, dlatego że on to ogarnął i wykonał. Wykonał w najlepszy sposób, jaki był w tamtym czasie możliwy. Bo nie tylko. Wiem, że pan zauważył, w tym katalogu, gdzie jest tyle stron, to na samym końcu są wydruki komputer, komputerowe wszystkich wykonawców tych znajdujących się na tych płytach tego skarbu. Już w innym ujęciu. Są tytuły, są wykonawcy, więc może całe listy. I to mu pomagał robić jego synek Błażej na komputerze. Ja właśnie patrzyłem wtedy u niego w domu, jak, jak wygląda ten, to były zupełnie pierwsze kroki komputera. Proszę sobie wyobrazić, ja panu nie wytłumaczę, jak to działa, ale te komputery działały, w każdym razie te, te czynności wykonywały przy pomocy kaset magnetofonowych. Takich, takich samych jak do muzyki kaset włączało się i one tam potem pracowały. Także oprócz tego są całe wykazy alfabetyczne według nazwisk wykonawców i według tytułów utworów, całego skarbu. Można natychmiast zobaczyć, dojść do tego, co jest, czego nie ma.
Chciałem zapytać na koniec, jaki obraz Jana Zagozdy zapadł panu w pamięci?
To było dosyć długie doświadczenie, bo jak właśnie przed pana, przed pana przyjazdem pom-, próbowałem sobie odtworzyć datami, to było szesnaście, może siedemnaście lat bardzo bliskiej relacji twórczej, pracowitej, koleżeńskiej. Jak go pamiętam, to był człowiek dużej łagodności. Dużej łagodności i dużego spokoju wewnętrznego. To jest tak, tak go widzę, co stało w przeciwieństwie do mnie, osoby no, czasem ekspansywnej, emocjonalnej, ale to na, te różnice nam nie szkodziły absolutnie w naszej relacji. Tak się zastanawiam właśnie, jak, jak panu to opowiedzieć, bo jedna z tych rzeczy ma charakter dla mnie dos-, dosyć osobisty i wiąże się z moją mamą, a dokładnie z jej e, ciężką chorobą i śmiercią w osiemdziesiątym szóstym roku, e, w, latem. Pamiętam, to były dzień za dniem piękne lato, słoneczne dni ciągnęły się, ciągnęły się, ciągnęły się. Tak samo się ciągnęło jej wielkie cierpienie.
O czym już Państwo Zagozdowie wiedzieli, bo już nasza relacja się na tyle zawiązała, że byliśmy wzajemnie ciekawi spraw, jakie się dzieją po naszych stronach i bardzo mi współczuli. Koniec nadszedł, pamiętam, dwudziestego szóstego sierpnia osiemdziesiątego szóstego roku. Ja bardzo szybko, w kilka dni potem zadecydowałem, że ja po tym długim, trudnym czasie chcę wypocząć nad morzem, że właśnie nad polskim morzem chcę pojechać sam. Co nastąpiło? Zorganizowałem sobie pobyt w takim pensjonacie blisko, blisko morza, a w tym momencie telefon od pana Zagozdy i ja mu mówię, prawda, jak, co się jak wydarzyło i co mam w planie, ale panie Jurku, to proszę jechać przez Warszawę. Przecież nad morze może pan pojechać i do nas wstąpić. To też nastąpiło. Wybrałem tą drogę przez Warszawę. Byłem wtedy u państwa Zagozdów chyba jakieś ze cztery dni. Bardzo, bardzo stosownie to wszystko ujęli, wiedzieli, co we mnie jest. I pewnego dnia pan Janek pyta się, ma pan czyste kasety magnetofonowe? Czyste, czyli nie nagrane. Ja zawsze miałem, mam, mam, mam. No to bardzo dobrze. Ile pan ma? Ja mówię trzy. To świetnie. I on zaczął, czym się tam w domu zajmował, porządkowo, porządkowo, coś pakował do torby, nic mi nie mówił. Pamiętam, że to była niedziela. Wcześniej wyjechaliśmy razem do studia radiowego na Myśliwiecką. I tam okazało się, co on, o czym on pomyślał. On chciał mi zrobić wielką przyjemność. Ja to wspominam dziś naprawdę ze wzruszeniem. On przez cały dzień przegrywał nagrania Adama Astona z taśm swoich, z płyt oryginalnych, od wczesnych. Starał się nawet troszeczkę je systematyzować datami, także um, ostatnio, ostatnim nagraniem jest to Serce. Serce, czyli uznane za jedno z ostatnich, czy ostatnie nagranie um, w Syrenie. Ja mam tutaj. I tak powstały um, te tutaj trzy kasety, do dzisiaj jej mam. Wtedy nagrał dla mnie po sześćdziesiąt minut, proszę bardzo, sześćdziesiąt minut i trzeci raz sześćdziesiąt minut, trzy godziny Adama Astona z jego zbioru. To było zrobione około pierwszego września osiemdziesiątego szóstego roku. Ale nie koniec na tym, ponieważ ja, on mi to sprezentował, a ja jechałem nad morze. Ja te kasety wziąłem ze sobą oczywiście. Pojechałem nad morze i w tym pensjonacie, gdzie się zatrzymałem, był taki barek na dole i, i w tym barku był radiomagnetofon, jak wszędzie wtedy, również z kieszenią kasetową. Tam jakaś muzyczka szła. Ja się tej pani zapytałem po paru dniach, wie pani, ja mam takie o specjalnym charakterze, takie przedwojenne nagrania, czy można by przesłuchać tutaj przyjść? A bardzo proszę, ja przychodziłem codziennie około siedemnastej na kawę i przychodziłem z którąś z tych właśnie kaset tam. Ona to wkładała do kieszeni tego radiomagnetofonu, dawała na głośniej i w zadziwieniu ludzie tam słuchali tego. No, oni w zadziwieniu, ja z ogromnym wzruszeniem. Także wie pan, do dzisiaj to pamiętam, że on pomyślał w takim momencie mojego życia, żeby mnie jakoś ułagodzić to, to co było wtedy we mnie. Ale jest jeszcze jedna sprawa. Jak, jak mnie zaczął zapraszać do swoich audycji, okazało się, że te nasze wspólne, wspólne e, rozmowy przy mikrofonie czy prezentacje wzbudziły czyjeś e, zainteresowanie w radiu. Otóż redakcja muzyczna zapytała się Zagozdy, kto to jest ten pan Jerzy, który tu z panem występuje. Bo to jest, bo to, co robicie, jest bardzo interesujące. I za którymś razem, jak ja przyjechałem i byłem u niego na Myśliwieckiej, na Myśliwieckiej, on powiedział, e, panie Jurku, idziemy do barku, bo tam ktoś na pana czeka. Tam siedziała przy stoliku wówczas zastępczyni kierownika redakcji muzycznej, autorka wielu, wielu, wielu audycji muzycznych, muzyki klasycznej, poważnej. I ona od razu przeprowadziła ze mną taką rozmowę, <laughs> można by powiedzieć kwalifikacyjną. Ja byłem szalenie stremowany, przecież ja nie miałem żadnego, ale to żadnego doświadczenia radiowego, doświadczenia prezentera. Wszystko tylko tam coś szemrałem przy Zagoździe, przy mikrofonie. Pana poprosimy do redakcji muzycznej. No i był szef. I wtedy oni mi już zupełnie oficjalnie złożyli propozycję, żebym od czasu, od czasu do czasu nagrał jakąś audycję dla redakcji muzycznej programu trzeciego. Co nastąpiło? To było, i to trwało przez kilka lat. Polegało to na tym, że jak im się łamała, że tak powiem, w tym żargonie radiowym, radiówka, czyli plan, czyli wypadało jakieś święto, jakaś szczególna sytuacja, coś się działo, to wtedy oni do mnie dzwonili dwa, trzy tygodnie wcześniej, mówili, jaki to jest dzień, co i czy ja mógłbym coś wykombinować i nagrać. No i za każdym razem ja się godziłem i nagrywałem, no, z tremą ogromną i z poczuciem, z wielkim poczuciem odpowiedzialności, bo zdawałem sobie sprawę, że przecież ja nie jestem fachowcem. Nigdy mi nie zwrócili żadnej uwagi na temat tego, co ja robię. To, to mnie peszyło. Natomiast zamawiali kolejne audycje.
I tę audycję możemy usłyszeć na pana kanale.
Pan powiedział, tak, niektóre, bo tylko te, które ja w domu z anteny przegrywałem. No i to jest też druga rzecz, która się wiąże z Janem Zagozdą, z naszym kontaktem i z jego dobrą wolą i chęcią, żeby mnie jakoś, ja wiem, rozszerzyć moje możliwości, wprowadzić. No.
Jaka jest rzecz, co bym powiedział, tak jak był łagodny i spokojny, żeby coś dla krytycznego, dla równowagi, był jednocześnie mało asertywny. To jest takie modne dzisiejsze słowo naukowe, psychologiczne. Asertywność. A wówczas w ogóle się nie używało tego słowa, ale tak to można dzisiaj określić. Czyli on nie umiał odmawiać. Właśnie był łagodny, spokojny, życzliwy, zgodny, akceptujący. I tak przychodzili do niego ludzie, bo on w pewnym okresie, wtedy on był tak naprawdę praktycznie jedynym człowiekiem, jedynym facetem, który umiał, potrafił, miał z, z czego zrobić ten archiwalny dźwięk i umiał to zrobić. I miał aparaturę, tylko jemu już życia nie starczało. On miał bardzo, bardzo trudne życie osobiste i pracę zawodową. I nie odmawiał tym ludziom, a ja patrzyłem, jak na, na parapecie radiowym rosną te kasety i przesyłki ludzi, którzy go proszą i proszą, <laughs> proszą i nie mogą się doczekać realizacji. No, taki obrazek mi pozostał.
Dziękuję za przybliżenie postaci Jana Zagozdy oraz historii z pana punktu widzenia sprowadzenia płyt polskich z Ameryki.
No bardzo proszę, bardzo by było mi miło. Nawet widzi pan, słońce wyszło, a tak, tak już, tak już się zanosiło na burzę. No, niebo nas posłuchało. <laughs> Dziękuję bardzo.
Pan Jan Zagozda.
<laughs> Właśnie, może.
<laughs> Dziękujemy.
Co ja mam tu zrobić? To jest czarno zupełnie. Czy tam się nagrywa? U mnie?
Tak.
To nie był sen, który się zapomina. To byłaś ty, moja miłość jedyna, jak cudny sen zostawiłaś wspomnienie, by ulecieć gdzieś w dal, pozostawić mi żal i nie wrócić więcej już.
Ty ulecieć gdzieś w dal, pozostawić mi żal i nie wrócić więcej już.